Dzień dobry, dzień dobry ponownie. Drugi live dzisiaj, będzie trzeci. Rano pokazaliśmy na przykład, jak robimy piękny zabieg tutaj na szyi, a teraz Damian ma bardzo kompleksowy zabieg z nici Aptos. No, mogę Wam pokazać, ile tutaj jest, bo tyle pudełek to chyba jeszcze nie używał, albo dawno temu chociaż, bo tutaj jest ich sporo. Te wszystkie zestawy, i tutaj są po 10, po 5, po 8 nici w zestawie, są teraz w naszej pacjentki. I
Jeszcze nie, dopiero będą. Czy jestem podłączony?
tak.
Dobra.
Jesteś, ja cię tam kliknąłem. Dużo rzeczy już robiłeś, pocinałeś bliznę. Nie mogłem wszystko pokazać, bo dużo tego.
Nie blizny, bruzdy.
Nie? Bruzdy pocinałeś, okej. No to opowiadaj. <laughs> Bo widzę tutaj dużo, widzę tutaj takie sterczące igły.
Nasza pacjentka jest wiele lat po menopauzie, w związku z tym kondycja skóry, czy chcecie, czy nie, z tym związana jest jakby dużo ma do życzenia. Pomimo i pani tak ma dobrą kondycję, ponieważ brała terapię zastępczą, ale jej skóra nadal jest zwiotczała, są duże ubytki objętości i tak zwany owal twarzy najbardziej przeszkadzał jej, czyli te opadające bardzo mocno chomiki do 10 mm z ubytkiem w środkowym piętrze twarzy, z bardzo ostrymi bruzdami nosowo-wargowymi, z ostrymi marionetkami, opadniętymi kącikami, czyli tak naprawdę jeden z najczęstszych powodów, z jakimi przychodzicie do nas, żeby coś z tym zrobić. I jedną z metod taką typowo celowanych jest lifting nićmi. Zanim pójdziecie do chirurga na lifting chirurgiczny, czyli wycięcie i podszycie, to ja to mogę zrobić, podwiesić na niciach, czyli przesunąć tą skórę trochę wyżej. Oprócz tego, że przesuwamy, robimy też kilka innych rzeczy niciami i między innymi, ponieważ te bruzdy nosowo-wargowe już wiele lat bardzo ostre były i jakby zrobiła się głębokie zaciągnięcie, więc początkowo podciąłem te bruzdy po to, żeby uwolnić trochę od podłoża, tak samo marionetki i w tym momencie, jak one są trochę luźniej, łatwiej je się naciąga.
Mhm.
Więc tutaj jest sadzone po 5 nici wizaży Excellence z kwasem polimlekowym, z kwasem hialuronowym.
No, bo widzę tutaj już dużo leży.
Jak widzicie, tutaj są kolejne dwie nici, które są już typowo na chomiki. To są takie w postaci fredów, na takich pętlach, jak nie wiem, czy to widać przy uszach. One są tu przed uszami zaczepione i za chwilę je wyciągnę i ufiksuję te chomiki. To mniej więcej wygląda w ten sposób.
Mhm.
I będziemy to sobie podcinać dość łatwo. I tak samo tu przy uszach, jak widzicie, Sprawdzam sobie kierunek, głębokość nici nie może być za głęboko, nie może być za płytko. Tu będzie widać, tu nie będzie efektu, więc jakby ta głębokość jest dość istotna i punkt zaczepienia jest bardzo istotny, bo nie wszędzie ten punkt będzie działał. Tak naprawdę musimy tam te punkty anatomiczne przyczepu do ścięgien, do kości, powięzi, bo tylko tam będzie się trzymało.
Mhm.
No i tak oprócz tego na sam koniec jeszcze wprowadziłem nici tak zwane rewitalizacyjne, armirujące, zagęszczające skórę, tam gdzie zrobiłem te dziury pod bruzdami, a dodatkowo, co rzadko w sumie robimy, ponieważ pani nie podobają się usta powiększane kwasem hialuronowym, nie do końca jest jakby za tym, podjąłem decyzję, że zrobimy to niciami i są do tego nici. To są nici tak zwane
Dobrze, ja trochę tak od tyłu będę stał, bo pani nie chce być do końca rozpoznawana na telewizji chciałem mówić,
trochę no dobrze, dobrze. Na telewizji nie będzie.
ale więc muszę to trochę tak, kochani, bo tak z góry to zawsze jednak
I są to takie nici specjalne, takie sprężyny, widzicie? Tej nici tu jest kilka metrów nawiniętych.
kilka metrów.
No, kilka, siedem, nie wiem ile, dużo.
Ile?
Nie, metrów, co ja gadam, centymetrów, 70 centymetrów bodajże.
Okej. <laughs> Metrów myślałem już, no.
Pierdzielę głupoty. I to się, tak, troszeczkę muszę przygotować tą nitkę, żeby ją zaimplantować, bo ona jest taka zrobiona na sztywno do opakowania teraz. I między innymi te trochę zwiotczałe, zanikowe usta z nieostrym konturem w tej chwili będziemy jakby delikatnie rewitalizować. Ta nitka ma za zadanie pobudzić skórę do trochę samoodnowy. To pobudzenie po menopauzie nie jest wielkie, ale jest miejscowe. Trochę zagęszczenie skóry, trochę wyostrzenie, bez absolutnie żadnego przerysowania. Zabieg może wygląda trochę drastycznie, ale taką nitkę, którą mamy tutaj, możemy sobie wyciągnąć. I ona, sprężynka zostaje w środku. Widzicie, kawałek sprężynki został tu, a reszta jest w środku i mogę sobie uformować ją, zostawić.
Mhm.
Ona się będzie tam rozprężała i powodowała przebudowę, trochę zagęszczenie, bardzo naturalne w przeciągu kolejnych miesięcy, trochę jakby przywrócenie tej wargi górnej i dolnej też, bo w dolną też oczywiście wsadzę dwie takie sprężyny.
Mhm. Mhm. I ten efekt jest 2 do 2-3 lat, mówiłeś?
Ta nić rozpuszcza się około roku do półtora i ten efekt stymulujący do 2 lat mniej więcej.
Okej.
To wszystko zależy od tego, jak się starzejecie, czy palicie, a pani pali, więc i czy inne rzeczy będą po drodze. Tych czynników jest wiele, jakby nie ma książkowego czasu na to.
Mhm.
No i tyle, no. Ja zajmę się wargą.
No wierzymy cię, Master of Aptos.
Zajmę się wargą dolną. Muszę odkręcić teraz tego springa, bo inaczej się nie da.
Pokaż ten spring, może możemy to pokazać, może.
Co to jest za chyba zbyt...
Ale czekaj.
Nitka jest nano, więc jak sama jest wielkości nano.
Ale widzimy go, a co ty myślisz, telefon da radę.
To jest to, co ja już rozwinąłem trochę. To jest bardzo mocno zawinięte.
Mhm, widać, widać.
I taką luźną nitkę teraz mogę sobie o, w kontur wargi bardzo ładnie Nawlec. I takie nawlekanie nitki. Od razu nie, oczywiście mocno ich nie powiększy poza obrzękiem, który będzie, ale za kilka miesięcy naprawdę będą bardzo naturalne, miały efekt.
Super. No więc dużo robiliście dzisiaj.
Dużo.
Jeszcze będzie coś robione, czy nie? Coś w końcówce?
Nie, usta zostawiłem na deser.
Okej, dobrze. <laughs> No to fajnie, to dziękuję.
No. Dzięki.
Widzisz, kochani, nici nieograniczone możliwości. Co dzisiaj Damian robił? Podcinał bruzdy, bo były zwłókniałe, chyba tak dobrze mówię, były zwłókniałe?
Głębokie, ostre.
Było głębokie, ostre, więc rozluźniał pot, żeby się trochę rozpuściło i było...
Żeby co? Nie, no żeby uruchomić je.
Żeby uruchomić, okej, dobrze. Mały lifting. Policzki, chomiczki, więc to taki, można mówić lifting twarzy nawet. No i nawet nie powiększenie, ale konturowanie usta z nici Aptos, odświeżenie i regeneracja.
Odświeżenie, regeneracja, to tak bym to nazwał, tak.
Więc możliwości mamy wiele, chcecie wiecie jakie, zobaczcie na naszą stronę, a jeszcze lepiej umów się na konsultację do Damiana i zobaczymy, co my dla Was możemy oznaczać. Życzę Wam miłego dnia i kolejny live będzie z tą panią z tyłu tutaj u mnie. <laughs> Ona się denerwuje, ale będzie dobrze. <laughs>
W roli głównej będzie występowała tym razem.
Tak. Dream Team Dr Damian zadba o tobie, kochana. <laughs> Do wieczora, kochani, tak chyba koło godzinki 9. Pa, pa.